Zapraszam do podcastu Pogadanki o historii.
Hejka, hejka, z tej strony Aleksander, a wy dzisiaj słuchacie kolejnego odcinka serii Pogadanek o historii, w których staram się w sposób przystępny przedstawiać różne tematy z różnorodnych okresów historycznych. W dzisiejszym odcinku zamierzam wam przedstawić dosyć smutną tematykę, a mianowicie przypomnieć również większemu gronu odbiorców o ludobójstwie Ormian, jakie miało miejsce na początku XX wieku. Aby jednak zrozumieć przedstawione wydarzenia, muszę tutaj zarysować pewne tło historyczne. Armenia bowiem była najstarszym państwem chrześcijańskim, jaki powstał, ponieważ przyjęła chrzest już w IV wieku naszej ery, czyli jeszcze przed edyktem mediolańskim, który uznawał chrześcijaństwo za religię tolerowaną. Jednak wkrótce Armenia straciła swoją niezależność i stała się częścią Turcji, która, jak wiemy, wyznawała islam. Dlatego też nie było Turkom na rękę, aby w ich granicach znajdowało się chrześcijańskie państwo. To też, aby zniechęcić Ormian do wyznawania chrześcijaństwa, zaczęto nakładać na nich wysoki podatek w zamian za zgodę na wyznawaną odmienną przez nich religię. Sytuacja jednak wraz z biegiem czasu stawała się coraz bardziej gorsza. Już pod koniec XIX wieku dochodziło do masowych represji, w wyniku których zginęło około 300 tysięcy ludzi. W XX wieku w Turcji władzę przejął ruch młodoturecki, który marzył o stworzeniu Imperium Wielkiego Turanu. Ruch młodoturecki był wzorowany na zachodnim nacjonaliście, tak swoją drogą. I planowana rzeź, planowane ludobójstwo miało przebiegać w kilku etapach, jeżeli chodzi o Ormian, ale nie tylko o nich, również Żydów oraz inne grupy niemuzułmańskie. A mianowicie, pierwszym krokiem było pozbycie się młodych mężczyzn, czyli tych, którzy jedyni byli zdolni podjąć masowy opór, oraz skonfiskowano wszelką broń Ormianom. W kolejnym kroku uwięziono elity społeczne Ormian, a następnie wskutek samosądów brutalnie ich zamordowano, często dochodziło również do krzyżowań, powtarzam, krzyżowań, a w trzecim kroku resztę tych już słabych, niezdolnych do jakiegokolwiek oporu skierowano do obozów koncentracyjnych umieszczonych na syryjskich pustyniach. Ostatni etap planowanej rzezi właściwie był najgorszym ze wszystkich i trudno sobie wyobrazić potworności, do jakich wówczas dochodziło. Gwałty na małych dziewczynkach były codziennością ze strony żołnierzy. Również dla przestrogi, w cudzysłowie, zrzucano w przepaści losowo wybierane osoby. Dodatkowo przydział żywności był naprawdę głodowy. Był naprawdę głodowy, ponieważ każdemu przysługiwał kilogram chleba na miesiąc. Na miesiąc, nie na dzień, nie na tydzień, na miesiąc. Żołnierze tureccy ponadto w ramach ćwiczeń wojskowych strzelali sobie do Ormian jako ruchomych celów.
I właściwie ciężko stwierdzić dzisiaj całokształt efektów ze strony armii tureckiej, jednak szacuje się, że w wyniku tego zginęło około 2 miliony Ormian. 2 miliony Ormian. Nawet po 1918 roku, kiedy siła nacjonalizmu tureckiego znacznie osłabła, a władzę w Turcji przyjął Mustafa Kemal Atatürk, uważany za twórcę dzisiejszej współczesnej Turcji, nowoczesnej i świeckiej, to ludobójstwo absolutnie nie spowolniło, ponieważ prezydent ten doprowadził do śmierci jeszcze około 200 tysięcy Ormian. I efektem całości tych zbrodni, która lwia część przypadała właśnie na okres I wojny światowej, około 1915 roku, był spadek liczebności Ormian z ponad 2 milionów do 150 tysięcy, zaledwie 150 tysięcy. Co jeszcze jest bardziej przykre, opinia publiczna była całkowicie obojętna, pomimo jawności zbrodni i to, że Turcy jej zbytnio nie ukrywali. Ponieważ przed 1914 rokiem Turcja była sojusznikiem Niemiec, jednego z potężniejszych państw w Europie, a wówczas również na świecie. Dlatego nikt nie chciał rozbudzać konfliktu ani rozpoczynać wojny z powodu Ormian. Natomiast po zakończeniu Wielkiej Wojny, I wojny światowej, Turcja stała się nowoczesnym państwem, które było filarem powojennego ładu, co również skutecznie zapobiegało rozliczeniom tej zbrodni ze strony zwycięskich państw Antanty. Co również trzeba zaznaczyć, kwestia ludobójstwa Ormian, jaką tutaj przedstawiłem, jest solą w oku tureckich polityków, ze względu na to, że ta kwestia skutecznie blokuje próby Turcji do dołączenia do Wspólnoty Europejskiej, do Unii Europejskiej, ponieważ kilka państw uznało, że jeżeli Turcja nie zmieni zdania w kwestii ludobójstwa, które jest jawne, to z takiej zgody nie ma i nie będzie. Turcy do dzisiaj się oczywiście nie przyznali, uznając i tłumacząc ludobójstwo wybuchem masowej epidemii. I to był powód, według nich oczywiście, śmierci tych ludzi. I zaledwie część państw, w tym również Polska, uznaje to za ludobójstwo. Dlatego liczmy, że sytuacja ta, którą opisałem w tym nagraniu, zmieni się w przyszłości, ponieważ my jako ludzie musimy walczyć o prawdę i musimy walczyć o to, żeby ona nie zginęła. Zachęcam oczywiście do zapoznania się ze źródłami, jakie umieszczam pod nagraniem, abyście mogli szczegółowiej zapoznać się z omawianym tutaj tematem. Trzymajcie się!